Witam serdecznie w kolejnym odcinku Dziennika Przygód, takiego raportu, może relacji z grania, skrótu z grania Dragon Quest XI w wersji na Nintendo Switch. Po niezbyt wesołych wydarzeniach z poprzedniego odcinka, gdzie widzieliśmy tragedię, która dotknęła naszą wioskę i taki słodko-gorzki powrót do czasów dzieciństwa naszego bohatera. Dostaliśmy to, nie wspomniałem o tym w poprzednim odcinku, kamień magiczny, który pozwoli nam przejść dalej. Jednak zanim tam dojdziemy, Erik chce, żebyśmy odzyskali jakiś tam specjalny coś, specjalny jakiś klejnot, który został sprzedany przez jego kumpla. Na szczęście ten kolega nam wyjawił, gdzie klejnot został umieszczony. Myślałem, że trafił do jakiegoś miasta. Nie, trafił do Skarbca Królewskiego, gdzie się udajemy, bo jest nam w sumie troszeczkę nawet tak po drodze. Docieramy do tego skarbca, a tam martwi żołnierze. Martwi żołnierze, dość mnie to zaskoczyło, ponieważ Dragon Questy, a przynajmniej te, w które grałem wcześniej, czyli 7 i 8, nie epatują przemocą w żaden sposób, tak więc taki widok martwych żołnierzy rozrzuconych gdzieś tam po labiryncie, po skarbcu jest dość zaskakujący, jak na tego typu grę.
おいおい、どういうことだこれは。ペットゲがこんなことを。
Idziemy dalej, przy okazji znajdujemy jakieś dziwne zwierzątko, stworka, który, no bo nie zwierzątko, <laughs> wroga, którego po pokonaniu można na nim jeździć, czy też sterować jego ruchami. To jest bardzo ciekawe, bo pozwoliło nam na dostęp do dwóch skrzynek. Zresztą tak więc nie tylko tutaj na koniu można jeździć po obszarach zewnętrznych, po otwartych polach, ale również w labiryntach są stworki, które jak się później okaże, są bardzo pomocne i sprawiają, że gra już jest wygodna do grania, gra się jeszcze wygodniej. Tak więc naprawdę tutaj duży plus. W skarbcu znajdujemy dwa gryfy, gryfony troszkę wyszczekane, które chcą skarb ukraść. One stoją za tą masakrą. To jest pierwszy jakiś sensowny boss, więc pokonujemy go. Troszkę byłem nieprzygotowany, dlatego niestety musiałem zrobić drugie podejście do tego bossa. Ale udało się ubić. Erik dostał bumerangi.
まあいいか。
Bo w Dragon Quest 8 uwielbiałem bumerangi, więc tutaj Erik też je dostał.
やっと手に入った。長かったぜ。諦めかけていたレッドラブが今はこ う して俺の 手の 中にある。
Trafiają wszystkich wrogów naraz, a często się zdarza, że tych wrogów jest więcej niż jeden.
お前 と一緒にいれば、いつか俺の願いは果たされるよな。
Bardzo, bardzo przydatna broń w moim zdaniem.
おっと、願いは 何かって質問はなしだぜ。
Nie pozwoliliśmy ukraść klejnotu gryfonom, tak więc po to, żebyśmy my mogli go ukraść ze skarbca.
これは俺の問題だからな。さて、やること も全部終わったし、お前のじいさんが言ってた、東にあるっていう旅立の祠に向かうか。
W końcu kupiec go prawowicie nabył. Co sobie tam Erik myśli, to już inna sprawa. W każdym razie idziemy ze skarbca i idziemy do wschodniej bramy Higashi no Tobira, żeby uaktywnić ją tym kamieniem. Od dziadka niestety jeden z posłańców zaufanych elitarnych żołnierzy króla nas znajduje. Goni za nami, my uciekamy na koniach. Niestety znowu tutaj kusznicy zabijają nasze konie. Nie jest to oczywiście, jak wspominałem, Dragon Questy nie epatują przemocą, nie jest to wyraźnie pokazane, ale również tak jak na ten styl gry troszkę drastyczne, że tak powiem. W ostatniej chwili docieramy do bramy i teleportujemy się nie wiadomo gdzie. Troszkę opóźniając w wyraźny sposób na nasz pościg, ale no nie znaczy, że możemy o nich zapomnieć. Tutaj ciekawostka, włączyłem sobie japońskie głosy, jesteśmy nazywani Akuma no Kome. Akuma no Kome mówi na nas ten człowiek, który nas ściga. Kome, co to znaczy Kome? Akuma to wiadomo, zły duch, zła magia. To powinno być jasne dla każdego, kto ma jakieś pojęcie na przykład o grach. Akuma to jest nawet postać ze Street Fightera. Aku z Samurai Jacka, Aku zło.
なんとか助かったみたいだな。
I ma to jest magia, czy też czary. Ko. Ko to gdyby mówił samo ko, no to bym zrozumiał dziecko, czyli dziecko zła, dziecko złej magii, coś takiego.
しかし、どこだ？見渡す 限り何にもねえぞ。
Skąd kome? Me. Sprawdziłem, jak to się pisze po japońsku, więc to jest naprawdę Akuma no ko, czyli dziecko zła, a me dodaje się, jeżeli chce się coś przekląć, tak z taką zakomunikować wrogość, dlatego jesteśmy nazywani Akuma no Kome. W każdym razie trafiamy do regionu wulkanicznego. Region wulkaniczny, ciepłe źródła, w tle widać wulkany, można wejść na góra Fuji, bodajże się nazywa, nazwana w angielskiej wersji. Ale żeby nie było tak ponuro, troszkę idziemy dalej i znajdujemy wioskę. Wioska w wyraźnie orientalnym stylu, bo bardziej japońskim niż chińskim, tak mi się wydaje, nie znam się na tym jakoś za bardzo. W której dominują dwa najważniejsze gałęzie przemysłu, czyli gorące źródła, sauny oraz żyją tam mistrzowie metalurgii.
やれやれ、やっと 人のいる場所に着いたぜ。人の姿 は見えないようだが、これからどうしたもんかな。
Główna kapłanka wioski wyszła ze swoim synem na górę Fuji, by pokonać smoka, który zagraża wiosce. Niestety syn poległ w walce i kapłanka jest pogrążona w żałobie. Ten wątek prawdopodobnie będzie kontynuowany dużo później, bo Bo na razie nie ma za bardzo dostępu, również na samą górę Fuji próbowałem tam wejść, nie można przejść dalej. Ale co jest ważne, dwie rzeczy się rzucają w oczy. Po pierwsze, w angielskiej wersji wszyscy mieszkańcy wioski Hotto mówią haiku. Haiku, czyli tradycyjne wiersze japońskie, które się w żaden sposób nie rymują, bo tyle wyrazów jest w japońskim do siebie podobnych, brzmi podobnie, że no, wierszowanie ich takie mało, mało nie nastręcza specjalnych trudności, stąd właśnie. No, w każdym razie wszyscy mówią haiku w oryginalnej wersji na tyle, na ile jestem w stanie zrozumieć. Haiku nie mówi, po prostu haiku mieszkańcy nie mówią, mówią zazwyczaj każda wioska, każdy region ma jakiś osobny akcent, śmieszny bądź nie. Żeby to oddać, żeby oddać inność, w każdym razie no, tłumaczenie, czy też już bardziej lokalizacja Dragon Questów w mojej osobistej opinii stoi na bardzo wysokim poziomie pod względem językowym, pod względem inwestycji w głosy, szczególnie Dragon Quest VIII te głosy były fantastyczne. Tak więc, a tekstów w Dragon Questach jest bardzo dużo do przetłumaczenia i super, że po pierwsze tłumaczom się chce, po drugie są pieniądze, by tym tłumaczom zapłacić za czas pracy, czy też zatrudnić dobrych tłumaczy, a nie jakichś wyrobników. No, tłumaczenie z tego, co mi wiadomo przy okazji Trails in the Sky, które ma gigantyczną ilość tekstu, który w dodatku po angielsku jest bardzo dobrze napisany. Zazwyczaj jest tak, że jeden tłumacz z japońskiego na angielski, ponieważ no, japoński jest fundamentalnie odmienny od języków indoeuropejskich, zazwyczaj robi tłumaczenie maszynowe, czyli może nie maszynowe, tłumaczenie zwykłe, proste, jak to ma brzmieć, a ktoś władny, drugi stopień to jest ktoś władny w języku już angielskim, czy też polskim, czy po prostu językiem, na który jest tłumaczona rzecz z Japonii, pisze tak, żeby było ładnie. No przypuszczam, że w przypadku polskich tłumaczy jedna mang, na przykład jedna osoba musi zarówno znać japoński, jak i ładnie pisać po polsku. Albo czuwa nad tym sztab, nie wiem. W każdym razie moja znajomość japońskiego jest tak bardzo słaba jeszcze, że trudno mi tu pocwaniakować w jakikolwiek sposób w tym temacie. Druga rzecz. Druga rzecz jest taka, spotykamy koleżankę niskiego wzrostu, ale bardzo, bardzo pewną siebie, która szuka swojej siostry.
乱暴な男はモテないわよ。
Ustawia wszystkich po kątach i generalnie <laughs> bardzo lubię ten taki typ postaci, typu na przykład Midna i tak dalej, ale wyłącznie w fikcji, bo w rzeczywistości to jest karanie boskie i należy się trzymać z dala od tego typu koleżanek, <laughs> więc dobrze.
今は忙しいんだ。ガキの相手を してる暇 はないんだよ。ここはガキの来る場所じゃねえんだ。迷子の相 談なら里の入り口に詰め所があるから、そこで話を聞いてみな。
W każdym razie Erik zaraz na początku trafił do sauny, to my też się tam udajemy.
時間の問題かもな。
Saunowanie w ubraniu, no zawsze mnie to mierdzi.
ところで、お前少しはこの里を見て回ったんだろ。
Saunować się powinno bez ubrania.
何か 気がついたことでもあったか？
Nieważne co kto sobie sądzi na ten temat.
妹を探している女の子を見たって？
Czasem można jakieś prześcieradło by się okryć, co bardziej wstydliwi, ale w ubraniu no nie wypada, to niehigieniczne.
ああ、その子なら 俺も見たぜ。酒場で聞 き込み なんてませてる暇。
Nieważne. <laughs> W każdym razie
妹か。
dołączamy do Erika w saunie i widzimy, jest tam ktoś. To wcześniej słyszeliśmy plotki o duchu, ale to nie jest żaden duch, tylko zagubiona dziewczynka, która szuka kogoś.
なんだ驚かせやがって。
Straciła opiekuna, więc no, metodą logicznego łączenia faktów zaprowadzamy ją do koleżanki w czerwonym stroju, czekając, kłócącą się z ludźmi przy wejściu do wioski.
お前、こんなところで何やってんだ。
Tam szybko się okazuje, że popełniliśmy społeczne faux pas,
この里の連中、どいつもこいつ も石頭ばっかりなんだから。
nie takt, ponieważ no, opiekun, którego szuka dziecko, to jest tata, a nie siostra, natomiast tutaj niskiego wzrostu koleżanka tłumaczy nam, że
よう、ちびちゃん。俺たち、お前が探してる妹 を見つ けてきてやった ぜ
szuka swojej siostry, która została w ogóle porwana.
ほら、お前の姉 さんだよ。
Porwana przez potwory do labiryntu, który znajduje się nieopodal.
そんなところにいないで 出てきな。
I no, zostały porwane z tych właśnie saun. Jej się udało uciec, natomiast siostrze jeszcze nie.
あ？誰よその子。私そんな 子 知らないけど。
No, nie ma wyboru. Tutaj decydujemy się pomóc naszej koleżance ubranej jak czerwony krasnoludek. Ona się przedstawia jako Weronika i dołącza do naszej drużyny jako gość.
私は ベロニカって いうの。この子と一緒についていくから、あとはよろしくね。
Szybko udajemy się do labiryntu nazwanego troszkę infantylnie Cryptic Crypt, czyli do krypty, i tam się okazuje, jakaś większa intryga się dzieje, jakieś cienie podróżują tam, porywają ludzi. Dowiadujemy się w trakcie zwiedzania tego labiryntu, że koleżanka wcale, magia została z koleżanki wyssana, za przeproszeniem, przez stwory, które tam żyją. Sam labirynt jest dość, dość ciekawy, jest w nim sekcja, jest dużo miejsc, w których spada się do niższego poziomu, ale żeby nie denerwować gracza zanadto, można zdobyć stwora Trzeba zdobyć stwora, dzięki któremu można się wydostać z tego zapadliska. To jest po pierwsze, po drugie, dzięki temu stworowi można bardzo szybko przemierzyć korytarze, co jest gigantycznym ułatwieniem, nie frustruje, nie nudzi w żaden sposób. To jeżeli ktoś nie jest na to odporny, czyli za mało grał w starsze JRPG, to Dragon Quest XI jest grą dla ciebie. Gra jest bardzo wygodna do grania. Mnóstwo save pointów. Wcześniej jak dotarłeś do miasta i do kościoła, gdzie mogłeś zasejwować, o wreszcie dotarłem. Tutaj save pointy są rozsiane po obszarach niezamieszkałych, czy też poza miastami. Mnóstwo ułatwień, walki są krótkie. Tak chce się to toczyć te walki, a nie no, omijać, czy też chcieć ich usunięcia, jak w Lost Odyssey, czy podobnych grach. Save point, jak wspominałem, save pointów mnóstwo. Często przed bossem, tak jak w przypadku tego labiryntu, można uleczyć się. Mnóstwo udogodnień, czasem no, może nawet zbyt dużo bym powiedział, ale no tak po prostu gra jest zaprojektowana, jest przyjemna, bardzo przyjemna do grania. Jak komuś to nie odpowiada, może sobie powłączać tam w opcjach trudniejszych wrogów i inne różne utrudnienia. Dlatego no, dla każdego coś miłego. W każdym razie docieramy do fontanny, gdzie no, pani nieprzytomna w zielonym ubraniu, jak się okazuje, to jest siostra Weroniki, w dodatku siostra bliźniaczka. Selena w przeciwieństwie do swojej ubranej na czerwono siostry jest spokojną damą, nieśmiałą, tego, znacie ten typ. Dlaczego tak się różnią wyglądem? Ponieważ właśnie przy procesie wysysania magii z Weroniki również koleżance się zmalało, czy też cofnęło w wieku. Tak więc również ona ma cel, by odzyskać swoją moc magiczną i powrócić do swojej wcześniejszej postaci. Również Selena dołącza do drużyny, o ile Weronika ma jakieś tam czary ofensywne, tak Selena oczywiście ma czary leczące. Obydwie wspomagają naszą drużynę jako goście. To chyba oznacza, że mogą przyjąć, podobnie jak piesek na początku w prologu gry, w tutorialu, mogą przyjąć na siebie olbrzymie obrażenia bez
疲れて泉のそばで休 んでいたら、そのまま 眠ってしまった よう ですわ。お姉様、なんというお び ただしい 姿に。
zgonu. Nie wiem, nie próbowałem, nie wiem, jakie są w stanie przyjąć obrażenia, ale prawdopodobnie nie są w stanie zginąć w trakcie walki. Tak mi się wydaje. A jeśli by zginęły, to nie ma za bardzo jak ich uleczyć, bo nie można ich wybrać jako cel do leczenia, czy coś takiego.
何年 も お 姉様 の妹をしてますもの。ちょっと姿 が変わったく らいで間違えたりしませ んわ。
A może się mylę. W każdym razie docieramy do bossa. Boss jest no, słusznego wzrostu i wagi.
Jak sam mówi, gromadzi moc dla swojego pana zła, pana ciemności, tak więc faktycznie to, co mówili ludzie z królestwa, z którego uciekliśmy, faktycznie jakieś tam złe się rodzi. Złe się rodzi, moc truchleje, haha. I po pokonaniu tego bossa, który przyzywa sobie te cienie na pomoc, Weronika odzyskuje z garczka moc magiczną, która, <clears throat> o ile sama moc wraca do niej, tak wzrost już nie. No ale ta się nie przejmuje, bo to może z czasem wróci, jakoś nie jest tym specjalnie zmartwiona. Natomiast co się udaje zrobić, to wreszcie jest czas, by porozmawiać o ważnych sprawach. Mianowicie obydwie panie magiczki pochodzą z plemienia, czy też z regionu, jeszcze tutaj nie wiem, które doskonale wie, kim jest bohater, kim jest luminarz, światły bohater i literalnie przysięgają nam pomoc, będą nam towarzyszyć i chcą nas zaprowadzić do drzewa życia, które jest tu przetłumaczone jako Yggdrasil, jak już wspominałem, to drzewo fruwa nad światem, wspominaliśmy o tym. Drzewo życia z mitologii nordyckiej Yggdrasil, tutaj wzięta nazwa, w oryginale to jest Inochi no Daiju, czyli no ma raczej mało efektowne, duże drzewo życia. Tak <laughs> tutaj znowu tłumaczę, według mnie wzbogacili tłumaczenie.
温かな光を宿していると。
No, ktoś może uważać, że wręcz przeciwnie, ale whatever. Natomiast jak się tam dostać? Uwalniamy ludzi, którzy byli w celach, a przynajmniej jednego, który tam został. Tutaj w angielskiej wersji ma imię Noe, troszkę podejrzany typ. Erik go zna, mówi, że ten człowiek handlował informacjami i to jego córka tam szukała pomocy, szukała opiekuna jeszcze w wiosce Hotto. Po krótkim namyśle uznajemy, że właśnie ten człowiek będzie wiedział, jak się dostać do Yggdrasila, na latające drzewo Yggdrasil. Tutaj nasze koleżanki nowe wspominają, że właśnie bohater wcześniej, światły bohater uzyskał pomoc od drzewa życia, by móc pokonać pana zła w tam zamierzchłych czasach, więc my też powinniśmy tę samą drogę odbyć. Odnajdujemy kolegę Noa z powrotem w wiosce Hotto, jak no, raczy się napojami wyskokowymi.
い事に巻き込まれちゃ、そいつをネタに商売し てるって話だが、違うか？
No, Erik tutaj wie doskonale, kim jest i uzyskujemy informacje od handlarza, właśnie tego handlarza informacjami, żeby się udać do nowego regionu, bo tam mogą mieć jakiś sposób tego transportu.
バレちま っ たならしょうがねえ。そうさ、道を歩けばネタの方から寄ってくる天 才情報屋ルパスター、俺のことよ。
Po zakończeniu przygód w tym wesołym i wykonaniu sidequestów oczywiście, w tym wesołym miejscu udajemy się z regionów wulkanicznych bardziej w tereny pustynne, gdzie podobno czekają dość <laughs> mocno pilnujący wejścia strażnicy, ale jeszcze jedna rzecz się zdarzyła po drodze, porozmawialiśmy z duszkiem, czy też duszek z nami porozmawiał.
俺があの魔物にさらわれた時は、た またま 一 昨日とお前ののれん が入れ替わ
Ten duszek, widzieliśmy już wcześniej te duszki po drodze, czy też w mieście przed zamkiem, czy też gdzieś ogólnie na szlaku. Te duszki, jak się okazuje, pilnują czasu, żeby wszystko dobrze się układało. Niestety coś się nie za bardzo dzieje z czasem, coś im się tam nie udaje i w akcie desperacji proszą nas o pomoc, choćby z tego powodu, że nasz bohater jest w stanie je widzieć. I trafiamy do świata dwuwymiarowego, wioska Tickington bodajże. Tutaj nie wiem, jak to za bardzo na polski przetłumaczyć. No, Tickington, czyli nomenklatura powiązana z zegarem, z upływem czasu, z tykaniem zegara. Więc te duszki sobie tam żyją. My przenosimy się obowiązkowo do świata tego dwuwymiarowego. Jest to chyba rzecz dodana w wydaniu na Switcha, tak mi się wydaje. Przypominam, pierwotnie gra wyszła w wersji na Steam i PlayStation 4, bez dodatków tych dwuwymiarowych oraz na 3DS wyłącznie w Japonii gra wyszła w postaci dwuwymiarowej. Ta odsłona 2D na 3DS-a nie została zlokalizowana na angielski i nie wyszła poza Japonię. Natomiast wersja na Switcha oferuje przełączanie się, chyba przy każdym save poincie można zmienić wersję na dwuwymiarową, więc jeżeli ktoś ma taki kaprys, może pograć w obie wersje za cenę jednej. Tutaj obowiązkowo trafiamy do tej wioski duszków. Ci proszą nas, abyśmy im pomogli. Po pierwsze są teleporty do innych światów, znane z poprzednich Dragon Questów. Tu niestety moja wiedza niestety obejmuje tylko siódemkę i ósemkę, nie znam innych odsłon, nie wiem za wiele, co tam się dzieje w nich. No ale musimy spotykać duszki, które są rozsiane po całym świecie. Nawet gra wygodnie podpowiada, gdzie były duszki, które powinniśmy już spotkać, czy widzieliśmy. Można się cofnąć i uzyskać od nich hasła i dostęp do kolejnych światów.
Wszedłem do pierwszego świata, który jest dostępny. Niestety stwory tam były dość potężne. Może nie jakoś bardzo, a troszkę silniejsze. Zabiły mi Erika, trzeba było się szybko stamtąd cofnąć. Jak będę troszkę silniejszy, drużyna nabierze trochę expa, to wejdziemy z powrotem do tego świata dwuwymiarowego. Nie wiem, wydaje mi się, że to z Dragon Quest 5, ale to zgaduję, prawdopodobnie się mylę i zobaczymy, co tam jest, jak długo trwa ta przygoda w alternatywnym świecie. Na zakończenie jeszcze dodam, że podobne rozszerzenie było w Dragon Quest VII, można było ściągać w formie bezpłatnego DLC tabliczki, które dawały dostęp do jakichś lokacji, czy dawały jakieś historie. Nie było to jakieś specjalnie dobre, głównie służyło do mocnego grindowania postaci, ale można było jakieś tam historie poboczne poznać, niezbyt to było w mojej opinii ciekawe, ale to było. Ale był jakiś dodatek, była jakaś dodatkowa zabawa z tym związana. Tak więc super, że jest to również w wersji na Switcha i w przyszłości również będę uwzględniał, opisywał to, co się działo w tych światach dwuwymiarowych. Następny przystanek to jest prawdopodobnie pustynne miasto. Zobaczymy, co tam będzie i czy uda nam się znaleźć drogę do Yggdrasila. Dziękuję.